Cześć! Piwolog radzi. Piwolog radzi dzisiaj po dłuższej przerwie. Nie było mnie troszeczkę, pochłonął mnie konkurs piw domowych, który organizowałem w marcu. Później pisałem jakieś artykuliki, o których może opowiem przy innej okazji. Tymczasem przyszła wiosna, skończyły się święta wielkanocne, wracam, wracam, wracam. Mam nadzieję, że znajdę motywację i siłę, żeby od czasu do czasu jednak coś dla Was nagrać. A w offline jeszcze też mnóstwo innych pomysłów, także nie tylko na blogu jakby działam. Dzisiaj mam dla Was piwo tygodnia. Piwo tygodnia, o którym jest ostatnio dość głośno. Lwówek Jankes. Nowe piwo z browaru w Lwówku Śląskim. Piwo w stylu Ale. Tak przynajmniej jest napisane na etykiecie. Natomiast jest to konkretnie American Pale Ale. Piwo jasne, nachmielone nowofalowymi amerykańskimi chmielami. Dość mocno nachmielone, lekkie w odbiorze, o chmielowym cytrusowo-żywicznym charakterze. Takie powinno być, jakie jest, zaraz się przekonamy. Parametry 4,2% alkoholu, 12,5% ekstraktu. Zatem piwo nie jest jakoś szczególnie głęboko odfermentowane. To dobrze. Więcej smaku, mniej alkoholu. Jestem za. Tu jest jakaś zagadka jeszcze. Napisano tutaj, że jest 5 rodzajów chmielu, natomiast zdradzono tylko jeden. Nie wiem, czy to będzie widać. Jest taka układanka. Widać, odkryta jest tylko część tej układanki i tą częścią jest chmiel Sybilla, czyli polski chmiel. Czy to na pewno jest amerykańskie Pale Ale? Zaraz się przekonamy. Słyszałem dużo dobrego o tym piwie, jestem pozytywnie nastawiony. Zatem nie przedłużając, otwieramy, patrzymy, co tam w środku. Lwówek jest takim browarem, który ma dość spory zasięg, zatem będziecie mieli szansę zapewne spróbować także tego piwa. Zaraz Wam powiem, czy warto. Nalewamy. Budujemy jakąś tam pianę. Piwo nie jest raczej mocno nasycone, więc może być... O! Ale z daleka już bucha cytrusami. Bucha cytrusami, także jest to, co powinno być. Kolor taki niezbyt ciemny bursztyn, pomarańczowy, lekko opalizuje, więc nie jest takie super klarowne z iskrą. Piana jak na ale, na Pale Ale całkiem elegancka, dość wysoka. Pęcherze dość grube. Dmuchamy.
No jest żywiczność, żywice, trochę cytrusów. Sumarycznie taki aromat grejpfrutowy, troszkę mango może. Czuć też karmel, odrobina karmelu. Kolor też sugeruje, że piwo delikatnie karmelowe będzie. Bardzo ładny aromat. Bardzo ładny. Brawo Lwówek, brawo grupa browary Marka Jakubiaka. Świetne piwo się zapowiada. Jest bardzo dobrze. Jest bardzo dobrze piwo. Owocowe, karmelowe lekko, ewidentnie chmielowe. Dobrze nachmielone, solidnie nachmielone piwo. Owocowo-żywiczne, bardzo dobre. Do tego jest średnio treściwe, jest odrobina słodyczy, która kompensuje chmielowość. Obawiam się, że ta odrobina słodyczy nie jest taką odrobiną. Z czasem to piwo może zacząć męczyć, gdyż goryczka jest na poziomie, no powiedzmy średnim, niezbyt wysokim. Balans, powiedzmy, no jest zachowany, tak? Czyli z jednej strony słodycz, z drugiej strony goryczka, która chyba kompensuje to. Co tu dużo mówić. Bardzo dobre piwo, świetne piwo. Mam nadzieję, że na stałe zagości w portfolio browaru w Lwówku Śląskim. Ostatnio nie miałem dobrej opinii o tym browarze. Zwracam honor, mają dobrych piwowarów, zrobili świetne piwo. Kolejne piwo nachmielone po amerykańsku z grupy browarów Marka Jakubiaka. Kolejne było, pierwszym było Grand Prix. Jest też Bojan Black IPA, które też jakby ma charakter chmielowy i od tego chmielu amerykańskiego właśnie. Jeszcze na chwilę wróciłem do tego piwa, bo nie wszystko o nim powiedziałem. W smaku, oprócz słodowości, karmelowości, takiej słodkich nut, jest wyraźny posmak chmielu też, tak? Taki w aromacie ten chmiel był cytrusowo-żywiczny, w smaku bardziej taki trawiasty, ziołowy, tak jakby na aromat nachmielono odmianami chmielu amerykańskimi, natomiast na smak nachmielono tą polską sybillą. I to daje całkiem ciekawy efekt.
Piwo jest stosunkowo nisko wysycone, mało bąbelków tak zwanych. Pije się bardzo dobrze. Jest dobrze zbalansowane, nisko nagazowane, bardzo, bardzo pijalne. Co więcej, nie wiem, jaka była cena, ale jeżeli tak stosunkowo duży browar, jakim jest Lwówek Śląski, może sobie pozwolić na wypuszczenie takiego piwa w stosunkowo przystępnej cenie, to może być hit. To może być hit i radzę Wam lecieć po butelkę, bo zaraz może nie być. No to tyle. Smacznego, Wasze zdrowie i do zobaczenia. Świetne, pyszne. Takie dobre. Takie dobre.